Umówiłam się przez internet z bardzo seksownym panem, który powiedział, że pokaże mi coś, czego nie widziałam. Bardzo chciałam poznać kogoś z internetu.
A, a, a czy to pani jest tą znudzoną życiem mężatką o talii osy?
No, a raczej bączka. A czy to pan jest ten wysoki, przystojny brunet z kręconymi włosami o urodzie brazylijskiego piłkarza?
Tak.
Helen.
Mario Pereiro.